Macie foldery ze zdjęciami z wakacji? Ja też. Zwykle po pięć zdjęć na krzyż. Ale potem kupiłem te okulary z aparatem i kamerą i wszystko się zmieniło. W końcu mam tyle zdjęć, ile potrzebuję. Ale ta historia nie jest o technologii. To historia o tym, jak przestałem wybierać między przeżywaniem momentu a jego dokumentowaniem i o tym, dlaczego przez dekady robiłem coś fundamentalnie źle. To także subiektywna ocena okularów Ray Ban Meta po ponad roku ich używania. Od razu zaznaczę, że kupiłem je za własne pieniądze i nikt mi ich nie zasponsorował.
Wydanie zbiorcze. Zaprasza Maciej Dzierżek.
W tym filmie zabiorę Was przez trzy kluczowe odkrycia. Pokażę Wam, dlaczego przestałem robić zdjęcia i jakie wyjaśnienie ma na to neurobiologia. Opowiem o roku używania Ray Ban Meta, frustracji, zaskoczenia i nieoczekiwane korzyści, a na koniec odpowiem na pytanie, czy smart glasses w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to już nie gadżet, ale narzędzie, które faktycznie rozwiązuje realny problem. Obiecuję też praktyczne wnioski, a na koniec pokażę kilka rzeczy, które musisz wiedzieć przed zakupem tych okularów. Zacznijmy od tego, dlaczego moje foldery ze zdjęciami wyglądały jak cyfrowa pustynia. Jako gadżeciarz mam i niezły telefon, bawiłem się dronami, gimbalami, aparatami. Chciałem przecież utrwalać wspomnienia, za każdym razem, gdym wyciągałem ten sprzęt, robiło się sztucznie. Umierała spontaniczność, cały ten moment, na którym mi zależało. Nie robię więc zbyt wielu zdjęć. Wolę przeżywać, a nie dokumentować. W efekcie foldery ze zdjęciami są puste, ale za to mam głowę pełną wspomnień. Ale czy wy kiedykolwiek mieliście tak, że stoicie przed czymś pięknym, wartościowym, czy to jest zachód słońca, czy fajny koncert, albo idealny moment z przyjaciółmi i zamiast przeżywać, odczuwać, pomyśleliście o tym, że warto wyciągać telefon? Nigdy nie byłem zwolennikiem ciągłego wyciągania telefonu, żeby robić zdjęcia. Burzy mi to doświadczenie i zawsze dziwią mnie ludzie w muzeach czy w galeriach, którzy zamiast obcować z obiektami, dla których przecież tam poszli, to cykają zdjęcia. I potem co? Oglądają te miniaturki? Jak lepsze i tak są w internecie? To po co w ogóle było wychodzić z domu? Podobnie zresztą z koncertami. Jak już jesteś na koncercie i patrzysz godzinę w ten mały obrazek telefonu, to liczysz, że lepsze wrażenia niż na żywo będą, jak to się odtworzy w domu? Przecież prawdopodobnie nikt tego nigdy nie obejrzy. Nigdy. A na pewno nie od początku do końca. A wspomnienia, no cóż, uciekają. I tu wkracza fascynująca neurobiologia. W dwa tysiące osiemnastym roku psychologowie z Kalifornii przeprowadzili eksperyment, który dobitnie potwierdził moje rozumienie tego problemu. Badacze zebrali dwie grupy do muzeum. Jedna z aparatami, a druga bez. Ta bez aparatów zapamiętała wystawę o wiele, wiele lepiej. Brzmi paradoksalnie? No właśnie. Nazywa się to Photo Taking Impairment Effect, co można przetłumaczyć na efekt upośledzenia pamięci przez robienie zdjęć. W zasadzie chodzi o to, że nasze mózgi nie potrafią jednocześnie doświadczać i dokumentować, co oznacza, że robienie zdjęć, zwłaszcza wielu, i całe to myślenie o tym procesie po prostu zabija nasze zapamiętywanie.
Wyobraźcie sobie, że wasz mózg to komputer z dwoma programami. Doświadczam funkcjonuje w hipokampie, centrum zapisywania pamięci. Dokumentuję natomiast pracuje w korze przedczołowej, czyli centrum planowania i kontroli. Gdy wyciągacie telefon, komputer przełącza programy z trybu jestem tu i teraz na tryb jak to skadrować. Program do doświadczeń traci wydajność, a co gorsza, traci ten emocjonalny kontekst, który sprawia, że nasze wspomnienia są żywe. Dotyczy to nie tylko zapamiętywania emocji i doświadczeń, ale nawet zapamiętywania szczegółów. Osoby, które robiły zdjęcia z zoomem, nie były w stanie przywołać tych detali, które przecież widziały, a osoby bez aparatów je doskonale pamiętały. Co ciekawe, im lepsze mamy narzędzia do dokumentowania, tym większy problem. Pokolenie moich rodziców, <laughs> no i moje też jak byliśmy dziećmi, miało jeden aparat na całą rodzinę. Robili trzydzieści sześć zdjęć na rolce i czekali tydzień na wywołanie. Każde zdjęcie było przemyślane, planowane, wyjątkowe. Wymagało postarania się o nie. Dzisiaj możemy zrobić nawet tysiąc zdjęć dziennie bez żadnego problemu. Za darmo, natychmiast. dziesięć ujęć z każdej sytuacji. Zdjęcia pozowane, niepozowane, kilka trafi na Instagram, ale całej reszty już nikt nigdy nie obejrzy. Jestem gadżeciarzem, przynajmniej na tyle, że śledzę co i kto wypuszcza. Jak zobaczyłem zapowiedzi Ray-Ban Meta, to pomyślałem, że smart okularowy biznes znowu się nie uda. Zatrzymały mnie dwie rzeczy. Marka Ray-Ban oraz obietnica zdjęć bez przerywania bieżących czynności. No i moment, czy to jest możliwe, czy w końcu to jest technologia w okularach, która nie walczy z ludzką naturą, ale z nią współpracuje? Wpadło mi wtedy do głowy, że problem nie jest w dokumentowaniu chwil za pomocą zdjęć. Problem jest w sposobie tego dokumentowania. I zacząłem mieć nadzieję, że może, ale tylko może, istnieje lepszy sposób niż wyciąganie telefonu z kieszeni. Swoją drogą, dajcie znać w komentarzach, czy macie podobny problem ze zdjęciami. Kupiłem swoje okulary wczesną wiosną zeszłego roku. Nie było to łatwe. Akurat mój kolega był w Nowym Jorku, odwiedził, a przynajmniej tak twierdzi, ze trzy salony Ray-Bana, ale akurat tego modelu, który chciałem mieć, nie było. Już wtedy wiedziałem, że to będzie hit. Finalnie kupiłem moje headlinery na O L X. I to w cenie niższej niż cena w dolarach. Nowe, nieużywane. Oficjalnej dystrybucji w Polsce nadal ich nie ma. Są importerzy prywatni, ale ceny mają absolutnie z kosmosu. W opisie linkuję polską grupę na Facebooku o tych okularach. Czasem pojawiają się oferty. Wróćmy do okularów. Na papierze parametry brzmią imponująco. dwunastomegapikselowa, ultraszerokokątna kamera, trzydzieści dwa gigabajty pamięci, cztery godziny baterii, ładowarka w futerale, która zapewnia kolejnych osiem ładowań. A jak to wygląda w praktyce? W praktyce jest nieźle. Bateria trzyma parę godzin w trybie czuwania, filmowanie lub rozmowy ją zmniejszają, ale sądzę, że dwie godziny spokojnie podziałają na pełnym obciążeniu. Nie udało mi się do tego dobić. Generalnie szybko mi z nimi kliknęło. Słowa kliknęło używam nieprzypadkowo, bo to dosłownie jeden klik. Dotknięcie oprawki, odruch, nie decyzja, a samo zdjęcie już ląduje w telefonie. I jak go w końcu wyjmę, to na mnie po prostu czeka. Okulary obsługują Wi-Fi i Bluetooth.
Teraz pokażę Wam coś, co na początku uznałem za olbrzymią wadę tych okularów. Przejdźmy do jakości zdjęć i filmów. Niemal od razu zwraca uwagę fakt, że zdjęcia są zasadniczo nieudane. I nie chodzi o jakość techniczną, a o sam kadr. Wiecie, co odkryłem? To nie są zdjęcia na Instagrama. Ale za to to są zdjęcia, które doskonale łapią moment, który chcemy, w którym braliśmy udział. To, co chcemy zapamiętać. Najważniejsze dla mnie, nie przerywam chwili, żeby szperać po telefonie. Ba, przecież on sobie spokojnie leży w kieszeni. W Macedonii z kolegami trafiliśmy do małej rodzinnej winnicy na degustację wina. Świetna atmosfera, jest wesoło. Dumny właściciel nalewa kolejne wino. Chciałem uchwycić tę chwilę, ale bez ich psucia, bez machania telefonem. Na to bym się nie zdecydował, bo to by zepsuło tę chwilę. Wystarczyło dotknąć oprawki, nawet nie przerywając rozmowy i nie odwracając wzroku. Mam dzięki temu może niedoskonały kadr, ale z pewnością jest autentyczny. Pozowane ujęcie by tego nie oddało, a do tego chciałem być uczestnikiem tej chwili, a nie użytkownikiem telefonu. Ray-Ban Meta pozwalają zostać w programie Doświadczam, bo dotknięcie oprawki to jest nieznaczący gest robiony niejako przy okazji. Nie aktywuje kory przedczołowej, tak jak wyciąganie telefonu, odblokowywanie, otwieranie aparatu, kadrowanie. Do tego okulary obsługują też polecenia głosowe. Sam z nich nie korzystam, ale sprawdzałem. Działa to w zasadzie bez problemu. Ale nie oszukujmy się, nie wszystko jest różowe. To byłyby może idealne okulary dla mnie, gdyby nie jedna decyzja. Mój model ma szkła, które Ray-Ban nazywa Transitions. U nas mówimy fotochromę, czyli po prostu szkła, które pod wpływem światła słonecznego ciemnieją. W teorii jest to genialne. Jedne okulary do wszystkiego i z tą myślą je kupiłem. Zerówki, które nadadzą się i na duże słońce, i w pomieszczeniach. W praktyce? W praktyce jest tak, że jak wyjdę na słońce, to rozbolą mnie oczy od słońca, zanim te okulary ściemnieją. A i potem szkła też są szare i nie są tak ciemne jak inne moje okulary. Ale z tym się nawet liczyłem, za to nie przyszło mi do głowy, że przecież w samochodzie szyby mają filtry U V. A to promienie U V odpowiadają za ciemnienie okularów, więc w aucie te szkła nie działają wcale. Efekt? Noszę ze sobą drugą parę okularów. Gdybym dziś je wybierał, wziąłbym ciemne szkła z polaryzacją i z pewnością wtedy nosiłbym je znacznie częściej. Powiedziałem już, że okulary przyjmują polecenia głosowe, a sztuczna inteligencja? Można z nimi pogadać? W Polsce w bardzo ograniczonym zakresie. W praktyce odpowiedzą na pytanie o pogodę, włączą nagrywanie, powiadomią o wiadomości. Ale nie jest to pełne A I. Meta nie spieszy się z dodawaniem kolejnych rejonów, w tym Polski, bo i tak mają sprzedaż większą niż możliwości produkcyjne. Trzeba im przyznać natomiast, że od momentu premiery okularów aktualizacji było całe mnóstwo. Poprawiła się jakość zdjęć, wydłużono możliwość filmowania z jednej minuty do trzech. Nadal mam nadzieję, że i to A I się pojawi. Tak jak pojawiają się zdjęcia automatycznie ściągane z okularów do aplikacji w telefonie. Kiedyś ta aplikacja nazywała się MetaView, a dzisiaj Meta A I. <laughs> Ironiczne, nie? A I bez A I.
Ale są rzeczy, które mnie pozytywnie zaskoczyły. Na przykład rozmowy telefoniczne. Idę ulicą, dotykam oprawki, bo sterowanie nimi jest banalne i zwyczajnie rozmawiam. Ręce mam wolne, zero kabli. Jakość? Absolutnie wystarczająca. Okulary mają otwarte głośniki, ale nie działają jak boombox, że cała okolica słyszy to, co wy. Pięć mikrofonów dobrze zbiera dźwięki i izoluje szumy. Po drugiej stronie słuchawki raczej nikt nie pozna, że rozmawiacie z okularów, a nie z telefonu. Zauważcie, jak fajnie te okulary łączą coś banalnego. Rozmowę przez telefon z czymś fundamentalnym, z możliwością pozostania obecnym w otoczeniu i przy obecnej aktywności. To typowy przykład tego, jak drobne zmiany w interakcji mogą mieć duże konsekwencje. Fajnie by było w nich na przykład prowadzić samochód. Jeszcze słowo o dźwięku. Nie jestem melomanem, ale nie podoba mi się muzyka odtwarzana z tych okularów. Sądzę, że w tej generacji nie ma chętnych do celowego słuchania na nich muzyki. Za to od czasu do czasu rolki z Instagrama da się jak najbardziej obejrzeć i usłyszeć, dodatkowe słuchawki nie będą wtedy potrzebne. Największe zaskoczenie tego roku? Meta rozwiązała problemy z designem tych okularów, nie robiąc w zasadzie nic nowego. <laughs> A wręcz przeciwnie. Natomiast Google i Apple na tym polu zupełnie polegli. Dzięki projektowi, który jest znany i niewyróżniający się, te okulary są społecznie niewidzialne. Przez rok noszenia miałem może z pięć sytuacji, kiedy ktoś zapytał, co to za okulary albo czy to jest kamera? Wyglądają jak zwykłe Ray-Bany. Kropka. Oczywiście nie mówimy o sytuacjach, gdzie nagrywam albo robię zdjęcia. Informuję ludzi, gdy to robię, ale w miejscach publicznych i wśród obcych nawet nagrywanie jest niezauważone, chociaż sygnalizuje to świecąca dioda. Dla jednych jest zbyt wyraźna, dla innych za mało wyraźna. Moim zdaniem jest po prostu okej. To jest fundamentalna różnica od Google Glass, które krzyczały jestem z przyszłości. Z perspektywy użytkownika daje to komfort psychiczny. Z perspektywy otoczenia brak tego dyskomfortu. Z perspektywy społecznej jest to normalizacja technologii. Osobną sprawą jest perspektywa prawa do prywatności, ale tym zajmiemy się kiedy indziej. Po roku mam znacznie więcej zdjęć z miejsc, w których zwykle ich nie robiłem. Z wakacji, z grania w golfa, ze spotkań ze znajomymi. Nadal nie robię ich obsesyjnie, ale przyznaję, że częściej coś nagram. Na pewno z ostatnich kilku wyjazdów mam o wiele więcej zdjęć niż wcześniej. To nie jest content na Instagrama, ale z pewnością jest to moje życie. Dla bardziej zainteresowanych w opisie linkuję stare filmy nagrane w całości tymi okularami. Okej, ale może Ray-Ban Meta to nie jedyna opcja. Sprawdźmy konkurencję. Sporo okularów obejrzałem i też pewnie zadajesz sobie pytanie, czy Ray-Bany od Mety to najlepszy wybór. Spójrzmy. Ja zauważyłem pewien wzorzec. Xreal za około trzy tysiące złotych to nie okulary, to wirtualny ekran na twarz. Podłączasz telefon, masz ekran. Świetne do grania w gry, oglądania telewizji i być może do pracy. Do tego obowiązkowy jest kabel.
Vuzix w cenie od dwóch tysięcy w górę. Przemysł zbrojeniowy używa ich do A R, pewnie też do szkoleń. Ty raczej nie zechcesz w nich pójść na randkę. Skupiają się na rozwiązaniach profesjonalnych, branżowych. Apple Vision Pro za jakieś dwadzieścia trzy tysiące i w górę to w ogóle pominę milczeniem. Nawet Tim Cook ich nie używa i to dużo mówi o nieistniejącym problemie, który ten sprzęt próbuje rozwiązać. Amazon za to kombinował z okularami Echo Frames, ale aktualnie chyba nawet nie są dostępne, a poza tym, że nieźle wyglądały, obsługiwały audio i można było porozmawiać z Alexą, to nie miały kamery. Ciekawe, ale rozwiązuje inny problem. Podobnie jak tanie okulary Xiaomi czy Huawei'a. Za to Snapchat ze swoimi Spectacles w wersji piątej i po ośmiu latach prób nadal nie wie, co robi. Te wszystkie produkty zaspokajają inne potrzeby i nadal nie ma na rynku względnie ładnych okularów ze zdjęciami i nagrywaniem, a do tego w przyszłości być może kiedyś działającym i względnie popularnym A I-em. I to jest bardzo ciekawe. Sukces Ray-Ban Meta nie wynika z tego, co te okulary potrafią. Wynika z tego, czego nie robią. Nie udają czegoś więcej niż po prostu okulary. Popularna opinia głosi, że Meta wygrała dzięki lepszej technologii. Ja twierdzę, że jest to nieprawda. Meta wygrała, bo jako jedyna zrozumiała, że problem nie był technologiczny, był ludzki. Nie chodzi o to, żeby zrobić najlepsze smart glasses. Chodzi o to, żeby zrobić najlepsze okulary, które przy okazji robią zdjęcia. Sukces Mety na rynku zrobił swoje. Za pięć lat większość nowych okularów, czy to przeciwsłonecznych, czy korekcyjnych, będzie miała opcję smart. Tak jak dzisiaj każdy zegarek może być smartwatchem. Ale uwaga! Ta technologia ma też swoje pułapki. Najczęstszy błąd? Traktowanie ich jak kamery GoPro albo Osmo. To nie są okulary do nagrywania wszystkiego. To są okulary do łapania momentów, ewentualnie transmisji live na Facebooku albo Instagramie, z unikalnej perspektywy pierwszej osoby, bo te okulary też to umieją. Istnieją cztery czerwone flagi, które mówią, że te okulary nie są dla ciebie. Pierwsza, myślisz o nich głównie jako o kamerze. To droga do rozczarowania. Są bowiem tylko i aż okularami z bonusem, nie kamerą w przebraniu. Druga, tworzysz content na social media i lubisz kontrolować każdy piksel. Te okulary to przecież antyteza perfekcyjnego kadru. Trzecia, oczekujesz baterii na cały dzień i intensywnego nagrywania. Dwie, trzy godziny to jest moim zdaniem absolutne maksimum możliwości. No i czwarta, chcesz pełnego A I w Polsce. Na razie okulary obsługują tylko proste komendy głosowe. Jeśli zaznaczyłeś więcej niż dwa punkty, poczekaj na trzecią generację tych okularów albo rozwój rynku, bo inni producenci zaczęli pościg za Metą. Warto też wspomnieć, że obecnie format zdjęć i filmów jest tylko pionowy. Nie da się go zmienić. Sądzę, że optyka ma taką możliwość, ale Meta chce promować Instagram, a nie na przykład YouTube'a. Powiedziałem wam o moim indywidualnym przypadku i wspomniałem nieco o zachowaniu prawa do prywatności. Ale co się stanie, gdy wszyscy będą nosić takie okulary? Czy nie stworzymy społeczeństwa permanentnego nadzoru? To pytanie zostawię na razie otwarte, bo odpowiedź na nie przyjdzie z czasem. Co to wszystko oznacza? Po roku z Ray-Ban Meta mogę tylko potwierdzić, że najlepsza technologia to ta, której nie zauważysz, ta, która nie wymaga zmiany twojego zachowania, tylko je wspiera.
To stwierdzenie łączy neurobiologię z teorią designu i moim osobistym doświadczeniem. To też pokazuje, że najbardziej praktyczne rozwiązania często wymagają interdyscyplinarnego pojęcia. Te okulary nie zmieniły tego, co dokumentuję, ale bardzo zmieniły to, w jaki sposób to robię. I paradoksalnie pozwoliły mi dokumentować więcej, myśląc o tym mniej. Te okulary nie są rewolucyjne, bo robią świetne zdjęcia. Są rewolucyjne, bo rozwiązują konflikt, którego być może nawet nie byliśmy świadomi. Konflikt między naszą biologiczną potrzebą pełnego doświadczenia, a kulturową presją dokumentowania. Być może właśnie odkryliśmy paradoks naszych czasów. Najlepszy sposób na zachowanie wspomnień to przestać usilnie starać się je zachować. Ale zaraz, zaraz. Ta historia ma drugie dno, którego dzisiaj nawet nie dotknąłem. Bo Ray-Ban Meta nie są przecież pierwszymi smart glasses. Przed nimi było wiele prób. Google spalił setki milionów na swoje okulary. Snapchat przepalił pół miliarda na pięć generacji Spectacles. Wszyscy ponieśli spektakularne porażki. Dlaczego Meta wygrała tam, gdzie technologiczni giganci no, polegli? Odpowiedź jest tak nieoczywista, że aż genialna i ma więcej wspólnego z psychologią mody niż z technologią. W następnym filmie pokażę Wam dokładnie, jak Meta wykorzystała porażki konkurencji, dlaczego współpraca z Ray-Banem była kluczowa i co fenomen Glass Holes nauczył nas o społecznej akceptacji technologii. To nie jest tylko historia technologii. To lekcja o tym, że czasem, żeby wygrać, trzeba przestać walczyć z ludzką naturą. Jeśli lubicie historię o tym, jak wielkie korporacje palą miliardy na złych pomysłach, zachęcam do subskrypcji. Opowiem o tym, jak tylko skończę montować kolejny odcinek. To było wydanie zbiorcze, a w świat zdjęć i filmów z okularów wprowadzał Was Maciek Dzierżek. Dziękuję i do zobaczenia.